Hej, witam Cię bardzo serdecznie na moim podcaście. Nazywam się Bartosz Janiszewski i z wykształcenia jestem psychologiem oraz dietetykiem. Połączyłem te dwie pasje, tworząc sylwetkę psychologa odchudzania oraz psychodietetyka. A w tym podcaście chcę Ci udowodnić, że tu wcale nie chodzi o dietę. Zapraszam. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Bartosz Janiszewski, jak już dobrze wiesz. Jak już dobrze wiesz, bardzo dużo mówię na temat odchudzania, w zasadzie na temat psychologii w odchudzaniu. I dzisiejszy odcinek jest również poświęcony tematowi psychologii w odchudzaniu, ponieważ uważam, że to jest podstawa naszego przedsięwzięcia zwanego odchudzaniem. Dlaczego? Dlatego, że większość osób podchodzi do tego w zupełnie odwrotny sposób. Na którymś z podcastów mówiłem Ci już o tym, że w mojej opinii odchudzanie to nie jest sztuka dodawania, czyli niektórzy twierdzą, że żeby schudnąć, trzeba więc jeść więcej warzyw, pić więcej wody, więcej się ruszać. Okej, to też jest prawda, natomiast uważam, że jednak odchudzanie jest to sztuka usuwania, sztuka odejmowania. Ale no odejmowania czego? Pewnie pomyślisz sobie w tym momencie. Ano tego, żeby usunąć ze swojego życia pewne przekonania, pewne rytuały i pewne nawyki. I wtedy nie ma mowy o czymś takim jak efekt jojo. No bo dlaczego miałby być? Słuchaj, kiedy ja przypominam sobie swoje nędzne odchudzanie, albo przypominam sobie wszystkie osoby, a w bazie mam ponad 1500 osób, które razem ze mną schudły, może nie w 100%, bo pewnie są i takie przypadki, które gdzieś tam nie wierzą w całą tą magię psychologii odchudzania i wolą iść inną drogą. Nie oceniam tego, czy to jest lepsza droga, czy nie. Każdy idzie swoją drogą. Natomiast kiedy sobie przypominam wszystkie próby odchudzania, to mam wrażenie, że większość osób właśnie tylko skupia się na wyniku końcowym, poświęcając się aktualnie temu, żeby na przykład więcej właśnie ruszać się, więcej pić wody. No, jeśli chodzi o to odmawianie, to tylko i wyłącznie odmawianie sobie słodyczy. Ale tu wcale nie chodzi tylko o to, bo zobacz, jaki ma być efekt jojo w momencie, kiedy schudniesz. Dlaczego miałby być efekt jojo? No w momencie, kiedy jesteś na restrykcyjnej diecie, to owszem będzie, no bo nie jesz czegoś, co bardzo lubisz, typu na przykład, nie wiem, ziemniaki, chleb, słodycze, no i tak naprawdę odliczasz dni, spisujesz sobie na kartce to, co ty zjesz. Ja tak przynajmniej miałem, że ja miałem po prostu listę rzeczy, które ja zjem w momencie, kiedy już zrzucę zbędne kilogramy. No ale oczywiście kończyło się to tak, że nie dość, że zacząłem jeść pierogi na przykład, które uwielbiam, no to jeszcze krokiety z barszczem na drugi dzień, na trzeci schabowego z ziemniakami, może jakieś słodycze, może wyjście na lody, może kilka piwek, może pizza. I tak bez sensu po prostu ten efekt jojo faktycznie nadchodził. I teraz pytanie brzmi, czy to ma sens? Bo przecież dalej będę brnął w kierunku tego, że jeżeli chcesz schudnąć, no to możesz jeść wszystko to, na co masz ochotę, ale najważniejsze będą proporcje. Ale nie chcę tutaj zanudzać już tym, co niejednokrotnie Ci mówiłem, co niejednokrotnie w momencie, kiedy mówimy na temat odchudzania i zmiany nawyków żywieniowych, podkreślam.
Więc zastanówmy się, co znaczy odejmowanie w tym przypadku, to znaczy usunięcie pewnych przekonań. Słuchaj, dzisiaj porozmawiamy na temat pewnych teorii, które uważam, że są kluczowe w kontekście odchudzania. Myślę sobie, pisząc właśnie e-booka, Boże, jakie to będą bomby. Jakie to będą bomby w kontekście kursu, który przygotowuję na początek nowego roku. Ale myślę sobie z drugiej strony też, dobra, słuchaj, masz grono odbiorców, które chętnie słucha twoich podcastów, więc podziel się tym. No po prostu podziel się, nie musisz od razu wszystkiego mówić, ale podziel się tym, bo to jest mega istotne. Zwłaszcza, że są takie czasy, a nie inne, jest gorzka atmosfera w kraju i wydaje mi się, że to może pomóc jakkolwiek. Jakkolwiek to myślenie może pomóc, ponieważ nie wiadomo, co się za kilka dni stanie, nie wiadomo, co będzie za kilka tygodni, a może te przekonania, które spróbuję dzisiaj wdrożyć w twoje życie, spowodują, że akurat ten jeden element twojego życia nie będzie aż tak problematyczny. I słuchaj, chciałbym dzisiaj ci powiedzieć trochę więcej na temat implementacji intencji. Autorem tej teorii jest Peter Gollwitzer, natomiast zanim przejdę konkretnie do tego sposobu myślenia, chciałbym ci powiedzieć, że najważniejsze dla mnie w tym momencie jest to, żeby przekazywać też ludziom, że to, co musisz zrobić, to myśleć już teraz jak osoba, która schudła. To nie jest tak, że w tym momencie jesteś w ogóle po innej stronie mocy i sobie wyobrażasz, żyjąc marzeniami, jak to będzie, ile ty kupisz sobie ciuchów, jak będzie wyglądać twoje życie towarzyskie. Bo nieraz ci również mówiłem o tym, że twoje życie towarzyskie absolutnie nie zmieni się, jeżeli ty nie poukładasz sobie pewnych schematów w twojej głowie, ok? Czyli są osoby, które ważą 130 kg, myślą, że mają taki pojęcie na swój temat, takie przekonanie na swój temat, że są niemiłe, są nieśmiałe, są wstydliwe, są zamknięte w sobie. I w momencie, kiedy chudną, dajmy na to 40 kg, nic się nie zmienia. Okej, są poklepani po plecach, dostałem kilka komplementów, natomiast no nic się nie zmienia, dalej są zamkniętymi w sobie osobami, które nie wierzą w swoje możliwości, mimo że dokonały aż tak gigantycznego sukcesu. Ale to wszystko jest w głowie i dzisiaj chciałbym z Tobą o tym porozmawiać, więc pierwsze, co musisz zanotować, zapamiętać, zarejestrować, wdrożyć w pamięć, zostawić i żyć z tym przekonaniem, to jest to, że Ty już musisz teraz myśleć jak osoba, która schudła. No bo zobacz, wracając na chwilę do tego, co powiedziałem Ci kilka minut wcześniej, jak masz schudnąć i utrzymać zdrowe nawyki żywieniowe, skoro idąc takim błędnym przekonaniem, że restrykcyjna dieta Ci pomoże i usuwasz wszystkie produkty, które lubisz, ale są owiane złą sławą, w momencie, kiedy jesteś już osobą, która waży tyle kilogramów, ile chce, no to co, już jesz te produkty? A może jest tak, że się jednak ich boisz jeść, bo boisz się, że to będzie efekt jojo i nic z tego nie wyjdzie. I właśnie Tym sposobem większość osób ten efekt osiąga. Ja pamiętam, jak jedna pani powiedziała mi, że była na diecie wchodzącej, na diecie wychodzącej i tam wymieniała produkty, które już mogła jeść, których mogła nie jeść, co wydawało mi się i wydaje mi się do tej pory i myślę, że będzie mi się wydawać kompletną bzdurą. Więc pierwsze, co musisz zrobić, zacząć myśleć jak osoba, która już schudła. Już teraz musisz zacząć w ten sposób funkcjonować, ok? Już teraz musisz ruszać się, być aktywniejsza, aktywniejszy. Musisz jeść tak jak osoba, która schudła. I teraz wracając do teorii implementacji intencji Petera Gollwitzera, jasno musimy sobie powiedzieć, że w momencie, kiedy będzie sytuacja X, no to postępuje w sposób Y. Może brzmi to na początek bardzo tak enigmatycznie, może jest to dla ciebie niezrozumiałe, ale pozwól, że pokażę ci kilka przykładów, które uzmysłowią ci, o co konkretnie chodzi. Otóż pan Peter Gollwitzer twierdzi, że jeżeli wprowadzimy takie rytuały, pewne takie automatyzmy w nasze życie, to o wiele łatwiej będzie nam funkcjonować. Nie będziemy musieli podejmować decyzji, walczyć z naszą silną wolą i zastanawiać się, wyczerpując przy tym zasoby psychoenergetyczne. Więc pierwszy przykład to taki, że na przykład jeśli w czerwcu zdecyduję się pójść na wesele, to będę starać się jak najwięcej pić wody i tańczyć. I tutaj nie chodzi o to, że oczywiście ty w tym momencie nie będziesz jadła nic, nie będziesz jadł nic, nie będziesz mogła się napić alkoholu, nie spróbujesz ciast, nie o to chodzi. Ale bardzo często jest tak, że zwłaszcza panie tak mają, zauważyłem, że nie jedzą na przykład pierwszego dania, tylko drugie, a później tylko ciasta, no bo szkoda, bo lubią ciasta i tak dalej, i tak dalej. Nie, załóż sobie po prostu, że w momencie, kiedy zdecydujesz na to wesele pójść, czy na imprezę, czy na Sylwester, cokolwiek, to po prostu pij tą wodę raz na, nie wiem, na pół godziny, raz na godzinę, napij się szklankę wody i tańcz. Spróbuj jak najwięcej tańczyć. Jeżeli siedzisz całe wesele przy stole, bo się wstydzisz, no to twoja silna wola również jest wystawiona na próbę, bo dookoła jest mnóstwo przekąsek na pozór takich mało kalorycznych, które oczywiście summa summarum w podliczeniu dadzą ci tyle, co główny obiad na przykład. Druga sprawa to, jeśli postanowię pójść na zakupy, no to pójdę, ale po zjedzeniu posiłku i z listą zakupów. To jest mega istotne, ponieważ badania pokazują, że osoby, które chodzą na zakupy głodne, które nie mają listy zakupów, ale to już myślę, że jest mniej istotne jak ten pierwszy aspekt, mianowicie to, że są głodne, no powodują, że do kosza, do wózka wrzucane są rzeczy tak naprawdę mega zbędne. To po prostu jeżeli jesteś głodny, jeżeli jesteś głodna, to myślisz sobie, że no, to się przyda, to się przyda, to się przyda. Tymczasem później leży to na półce, leży to w szafce i marnuje się, a ty tego i tak nie jesz. Trzecia sprawa, wracając z pracy, będę mieć przygotowany obiad i to jest mega istotne. Ja próbuję to wtłoczyć, brzydko mówiąc, każdej osobie, która z mną współpracuje, która ma taki spontaniczny tryb życia, czyli w momencie, kiedy Wracam po ciężkim dniu pracy, pełnym stresów, pełnym obowiązków. Jedyne, o czym marzę, to zjeść i położyć się przed telewizorem, ale zanim ten posiłek się pojawi, no to szubruję, tak? Po lodówce, patrzę, co jest w szafkach, zanim obiad się zrobi, no to trochę sprawdzam, czy to jest ciepłe, czy to w ogóle jest zjadliwe. Najgorzej to z zupami, kiedy patrzysz, czy ona jest już gorąca, czy nie. I tak sobie podjadasz to, co jest w lodówce, ale w momencie, kiedy ty będziesz mieć gotowy posiłek i on wystarczy, że faktycznie go tylko podgrzejesz i tyle, i to jest ta porcja, którą sobie ustawiłeś wcześniej, to jesteś w domu, ok? Kolejna sprawa, a propos wesel, czy a propos takich okoliczności, które mogą spowodować, że pojawią się w twojej głowie wyrzuty sumienia. To na przykład, kiedy zjem kilka kawałków pizzy, to co robię? Resetuję się, nie myślę o tym, odcinam się od tego, nie tworzę scenariuszu takiego, że jestem do bani, że już mi się nie wiedzie, że moja dieta legła w gruzach, bo to nie o to chodzi. Pizza też jest elementem twojej diety i tyle. I koniec, kropka, nie zastanawiaj się, nie idź w tym kierunku. Kolejna sprawa. Jeśli się zdenerwuję, to najpierw wezmę 5 głębokich oddechów, albo policzę do 10, albo w momencie, kiedy zdenerwuję się i pomyślę, czy lepiej byłoby wyjść na spacer, a może jednak lepiej byłoby zjeść coś, co jest w lodówce, to najpierw zadzwonię do przyjaciółki, zadzwonię do bliskiej osoby, porozmawiam z nią po to, żeby sfokusować swoje myśli. Jeśli pójdę na spacer z psem, wybiorę dłuższą trasę i jeśli wychodzę z domu, wybieram schody zamiast windy. To są takie automatyzmy, które mogą ci się przydać w momencie, kiedy właśnie chcesz schudnąć. Dlatego uważam, że to jest bardzo istotne w kontekście twojego zaangażowania w cały proces odchudzania. Ty możesz w tym momencie już zacząć myśleć jak taka osoba, która schudnie, ale pozwól, że przedstawię Ci przykłady takich zachowań, które mogą spowodować, że twoja silna wola jest wystawiana na próbę i w momencie, kiedy ty teraz okiełznasz tego typu zachowania, to będzie ci o wiele łatwiej później wdrożyć te nawyki żywieniowe i przede wszystkim je utrzymać. No, zauważ, że często jest tak, że w momencie, kiedy mamy ochotę na słodkie, to myślimy tak bardzo skrajnie, tak? To jest to myślenie dychotomiczne, o którym ci mówiłem, czyli albo jem słodko, to na co mam ochotę, albo nie, mi się męczę. Nie możemy na przykład, nie wiem, zjeść owoców, nie możemy zjeść kawałka gorzkiej czekolady, tylko to nam się kojarzy już z tym, że jeżeli zjem, to już legło to wszystko w gruzach i to jest po prostu bez sensu. Ale zauważ też, w jaki sposób ty jesteś też nakręcana na to, żeby sięgnąć po słodycze, no bo przecież to torowanie podprogowe, ta manipulacja mediów, efekt asymilacji, kontrastu, to wszystko jest zakodowane i tworzone po to, żebyś ty ciągle miała ze sobą pewien taki konflikt wewnętrzny. Mianowicie zauważ, że nie wiem, czy pamiętasz taką reklamę, efekt kontrastu, tutaj fajnie nam to zobrazuje, mianowicie W momencie, kiedy była reklama Old Spice, to taki czarnoskóry mężczyzna na koniu wjeżdżał przed ekran i mówił: spójrz na mnie, a teraz spójrz na swojego mężczyznę, a teraz spójrz jeszcze raz na mnie i tak dalej, i tak dalej. No ale ten początek już powodował, że ty tak naprawdę do takiego efektu kontrastu mogłaś dojść, że ten gość używa Old Spice, więc czuje się i wygląda świetnie. Patrzysz na swojego męża, który siedzi w dresie, bo jest wieczór, je na przykład kanapki, pije herbatę, no nie jest już najatrakcyjniejszym modelem, mimo tego, że go kochasz i uważasz, że jest najwspanialszym mężczyzną pod słońcem. No ale ten efekt kontrastu tutaj działa. Efekt asymilacji jest również brany bardzo często pod uwagę w kontekście reklam. Przykładem takich zachowań może być na przykład to, że w momencie, kiedy zjesz kilka kawałków czekolady, to jest chyba reklama Goplany albo Milki, nie pamiętam. W każdym razie, jeżeli zjesz kilka kawałków czekolady, to poczujesz się lepiej. Też jest bardzo często tak, że my po prostu chcemy się poczuć jak ta osoba na ekranie, więc asymilacja jest tutaj mega, mega istotna. Kolejna sprawa to dłuższe wyjścia, zastanawianie się, co zrobić w momencie, kiedy będę poza domem, bo jak jestem w domu, to jestem bezpieczna, mam wszystko tak naprawdę pod ręką, mogę sobie zrobić jakąś sałatkę, ale ty też musisz temu zapobiegać. Jeżeli są takie sytuacje, że ty wychodzisz z domu, to musisz temu zapobiegać. Jakie mogą być tego przykłady? No słuchaj, ja myślę, że po pierwsze zawsze możesz coś w torebce mieć, jakąś kanapkę, po drugie tą gorzką czekoladę, po trzecie jakiś shake, po czwarte, myślę, że sklepy w tych czasach, typu nawet takie osiedlowe sklepy jak Żabka, mają w swoim asortymencie już produkty, które możesz po prostu zjeść na raz i nie są aż tak kaloryczne. Natomiast staraj się nie wychodzić głodna, albo z myślą, że jeżeli będziesz głodna za kilka godzin, a nie będziesz jeszcze w domu, no to już wtedy staraj się o to zadbać, żeby nie doszło do tego. Zawsze miej ze sobą dany produkt, który może zaspokoić twój głód. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak dojadanie, bardzo często spotykam to wśród kobiet, które mają dzieciaki, że ja się nie dziwię w ogóle, że tak jest, że szkoda po prostu nie dojeść po dziecku, że szkoda wyrzucać, ale to zawsze możesz schować do lodówki, zawsze możesz to zamrozić. Pamiętaj też o tym, że ty nie jesteś pojemnikiem, który dojada po wszystkich, to nie jest taka pralka, która ma w swoim bębnie wszystkie rodzaje pokarmu i to wszystko się mieli. Zacznij po prostu szanować swój organizm. Jeśli chodzi o spotkania towarzyskie, to tak jak w przypadku wesel, zjedz trochę wcześniej, zjedz przed tym spotkaniem coś, może nie konkretnego, bo też spotkania towarzyskie polegają na tym, żeby coś zjeść. Natomiast w momencie, kiedy idziesz głodna, no to też nie dziw się, że zjesz więcej, no bo jest pizza, ty jesteś głodna, nie jadłaś pół dnia po to, żeby teraz zacząć jeść więcej i co? I w momencie, kiedy jest towarzystwo, każdy zastanawia się nad sobą, <laughs> ile zjeść ma tej pizzy, no to też Nie będziesz w ten sposób kontrolowana, tak? Więc nie będziesz zastanawiać się, czy ktoś patrzy na to, ile ty jesz. Po prostu jesz, bo każdy zajmuje się sobą. Pij wodę, zastanów się, co jest w tym spotkaniu najważniejszego. Czy to jest spotkanie, które polega tylko na jedzeniu, czy może na rozmowie, na spotkaniu osób, których dawno nie widziałaś. Pamiętaj o tym również, że alkohol nie pomaga w kontekście silnej woli, w kontekście dodatkowych kalorii, ale zawsze będę ostatnią osobą, która mówi o tym, że jesteś skazana na niepicie i nie możesz napić się alkoholu, jeżeli masz taką ochotę. Nie wiem w ogóle, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy wmawiasz sobie, że robisz coś z obowiązku zamiast for fun, to jest to masakryczny problem w kontekście znów zasobów psychoenergetycznych. Jeżeli sobie wmawiasz, że musisz schudnąć i to jest po prostu podstawa i twoje życie legnie w gruzach, jeżeli nie zaczniesz dbać o swoją formę, musisz, po prostu musisz, bo wszyscy dookoła ci cisną, to może być to dla ciebie kolejny problem. Jeżeli nie wierzysz mi, to pozwól, że przedstawię ci jeden eksperyment, który ma na celu pokazać, jak właśnie taki proces myślenia funkcjonuje. Wiesz co, był taki eksperyment, który polegał na tym, że na początku osoby, które grały w gry komputerowe, były obserwowane i te osoby grały kilka, czasem kilkanaście godzin dziennie i no, było to dla nich spełnienie jakichkolwiek marzeń, po prostu żeby nikt się do nich nie odzywał, oni sobie grali, zdobywali kolejne levele i wszystko było super. Natomiast w momencie, kiedy zaproponowano im płacenie za granie i obserwację dodatkową i taki reżim w postaci tej kontroli, to pojawiły się schody. Na początku każdy by pomyślał i każdy pomyślał, że no jak to, no gram, oni mi płacą, super, no czy można lepiej? No właśnie można lepiej, mianowicie można po prostu robić coś bez przymusu i bez tego takiego poczucia kontroli osób trzecich. I widzisz, i tutaj zaczęły się schodki, ponieważ te osoby również zaczęły mniej grać, zaczęły czuć frustrację, że są do tego zmuszane i że to już nie jest coś, co chcą robić, tylko co muszą robić, więc o tym również pamiętaj. I pamiętaj również o tym, że jest coś takiego jak fear of missing out, czyli to w skrócie FOMO oznacza, że jest takie w psychice zakodowane przeświadczenie, że jeżeli jestem na diecie, to ominięcie spotkania towarzyskiego jest dla mnie takim poczuciem straty, poczuciem, że coś mnie ominęło. I to samo dotyczy również jakiegokolwiek posiłku. Jeżeli sobie odmawiasz czegoś, na przykład pizzy, albo jakiegoś nowego produktu, no przykładowo nowy burger w McDonaldzie i myślisz sobie, dobra, nie jem tego, to możesz zastanawiać się, że coś cię omija, że omija cię coś, co cię już nigdy nie spotka. Albo na przykład jedna z moich podopiecznych miała problem taki, że w momencie, kiedy otrzymała od koleżanki Merci, otworzyła to Merci, to miała problem z tym, który smak wybrać, który kolor wybrać, ponieważ każdy do niej przemawiał i bała się, że straci coś. Może to na początku brzmi banalnie, ale założę się, że każdy z Was to również miał. Więc jeśli chodzi o takie teorie, takie podejście teoretyczne do tematu odchudzania, pamiętaj o tym, że no to jest podstawa. Podstawą jest również wdrożenie tej teorii w praktykę, bo możesz czytać mnóstwo książek na ten temat, możesz oglądać mnóstwo kursów, ale jeżeli dalej będziesz stać w miejscu, liczyć na odpowiedni moment, który oczywiście nie nastąpi, to możesz żyć w takim błędnym kole. Więc ja sugeruję Ci w momencie, kiedy już zaczynasz w tym momencie myśleć jak osoba, która schudła. I mam nadzieję, że wskazówki, które Ci dzisiaj podałem, będą dla Ciebie pomocne. Daj znać, co u Ciebie, napisz komentarz, jeżeli ten odcinek Ci się podobał. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam Cię serdecznie, hej.